Czuły dom kobiet, czyli rozmowy o czułym domu. Jak stworzyć czuły dom pełen pasji i dobrych relacji. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak stworzyć taki dom poza domem. Dla wielu kobiet to ogromne wyzwanie. Pragniemy czułego domu, pragniemy dobrych relacji, śmiechu i spokoju, a jednocześnie tęsknimy za pasjami, rozwojową pracą, za naszą rodziną, która mieszka daleko. Co pomaga tworzyć taki dom i jak to wszystko pogodzić, żeby było zarówno dobrze nam, jak i naszej rodzinie? Nazywam się Magdalena Fabrytius, jestem psycholożką i mentorką kobiet. Pomagam kobietom tworzyć dobre i pełne czułości relacje. Podstawą mojej pracy jest empatia, czułość i pełne takiej świadomości zaangażowanie. Jest to efekt mojej pracy długoletniej psychologicznej, ale też wynik moich własnych poszukiwań tego, jak stworzyć ten czuły dom i jak znaleźć miejsce na to wszystko, co kochamy. W mojej pracy pomagam kobietom przejąć odpowiedzialność za swoje życie, odnaleźć to, co dobre i pełne znaczenia. A prywatnie mieszkam we Francji, jestem mamą, no i na co dzień tworzę taki dom z moim mężem Charliem, z córeczką Amelką i synkiem Oskarem. I dzisiaj do rozmowy zaprosiłam Olę. Witaj, Olu.
Cześć.
Ola mieszka w Szwajcarii, jest mamą Stasia i Hani, tworzy biznes z pasją, który ja osobiście uwielbiam oglądać <laughs> i realizuje swoją fantastyczną pasję podróżniczą. Olu, opowiesz o sobie?
Bardzo chętnie. No więc jestem Ola, mieszkam z moją rodziną w Szwajcarii od ponad 8 lat. Przyjechaliśmy tutaj ze względu na to, że mój mąż dostał ofertę pracy. Staś urodził się w Polsce, Hania już w Szwajcarii, więc tutaj <laughs> zderzenie dwóch światów. I zajmuję się od pewnego czasu pieczeniem tortów artystycznych i różnych innych słodkości. Także tak, to jest moja pasja, moja mała firma, którą uwielbiam. Bardzo, bardzo lubię to robić. Jestem po szkole plastycznej, więc te wszystkie modelowanie figurek, czy właśnie dekorowanie tortów, czy tych innych słodkości jest dla mnie dodatkowo pasją i takim jakby hobby, można by nawet powiedzieć.
To jest w ogóle super, nie? Nie dość, że to twoja praca, to jeszcze pasja.
Tak.
I ja muszę przyznać, że ja uwielbiam oglądać. Naprawdę ostatnio robiłaś takie fajne lody, patrzyłam sobie, są tak po prostu prześliczne, idealne w ogóle.
Bardzo mi miło. No tak, tak, tak. Lubię to bardzo robić i jestem perfekcjonistką przede wszystkim, dlatego wszystko musi wyglądać dobrze. Jeżeli coś mi nie wyjdzie, to jestem w stanie powtórzyć to bardzo dużo razy, <laughs> żeby wyszło tak, jakbym chciała, żeby wyszło. Tak, żeby dobrze wyglądało.
Okej. A powiedz, oprócz ciast, no, które już są twoją pasją, masz jeszcze drugą pasję.
Tak, to są przede wszystkim podróże różnego rodzaju. I otworzyłam konto Rodzina na fali. Tutaj przede wszystkim poruszam kwestię żeglowania, dlatego że mój mąż jest sternikiem morskim i on zaraził mnie tą swoją właśnie pasją. No i teraz od kilku lat jeździmy z naszymi dziećmi i też zarażamy ich właśnie tym żeglowaniem.
No, ja powiem Ci, że to jest kolejne konto, które też uwielbiam, pełne radości, tam widać pasję, zdecydowanie. Nie, to twój taki konik chyba.
Tak, tak. No tak. <laughs> Też, też, też.
Super. Olu, ja pamiętam, no właśnie, tak jak powiedziałaś też, że przeprowadziłaś się do Szwajcarii, kiedy Stasiu był mały. No i tak, nowy kraj, nowi ludzie, nowe miejsca, nowi zwyczaje. Z tego, co słyszałam, to no Szwajcaria też nie zawsze potrafi być taka przyjazna. Co było dla ciebie wtedy największym wyzwaniem?
No na pewno największym wyzwaniem była ta przeprowadzka z maleńkim Stasiem. Stasio miał wtedy bodajże 3 miesiące, więc byłam młodą mamą, wszystko było dla mnie nowe. No i takim największym wyzwaniem był brak rodziny i przyjaciół. Wiadomo, że... A mówiłam, żeby nie przeszkadzali.
Ja też mówiłam, jeszcze nie wiadomo, co się podzieje.
<laughs> Boże. No więc jeszcze raz.
Tak?
Więc takim największym wyzwaniem był brak rodziny i przyjaciół.
Dodaję.
I no sam fakt, że właśnie Stasio był maleńki, nie miałam no, z żadnej strony pomocy, tym bardziej, że mój mąż wtedy jeszcze przed tymi czasami covidowymi pracował od 8 do 17, więc z domu wychodził przed 7, a wracał po 18. No więc z tym dzieckiem byłam cały czas sama, bez tych znajomych, bez rodziny, bez znajomości języka. To trzeba jeszcze zaznaczyć, bo wyjechałam, bo to był bardzo spontaniczna decyzja, bo mój mąż dostał ofertę pod koniec bodajże listopada Zdecydowaliśmy się chyba już na początku grudnia i on od 7 stycznia zaczynał już pracę w Szwajcarii.
Faktycznie bardzo szybko.
Bardzo szybko, to było bardzo spontaniczne, ale zdecydowałam się wyjechać tylko i wyłącznie ze względu na to, że byłam na macierzyńskim i stwierdziłam, że można wyjechać na rok, zobaczymy, najwyżej wrócimy. No i zostało 8 lat.
Okej. I się przedłużyło się, nie?
<laughs> Tak.
Jej, tak jak cię słucham, nie? To są takie... Myślę, że każda kobieta, która się wyprowadziła z dziećmi przede wszystkim, nie? Na emigrację do innego kraju, doświadczyła tego uczucia tej samotności takiej, nie?
Tak, tak, tak.
Mąż idzie do pracy na wiele godzin, ma tą pracę, a ty nie masz tak naprawdę. Musisz sobie zorganizować to życie od początku.
Tak.
Powiem ci, że ja pomimo też doświadczenia już wcześniej emigracji, bo mieszkałam w Irlandii Północnej przez kilka lat, ale bez dzieci. To wtedy ja poznałam mojego męża. I miałam w sumie, no miałam co robić, bo już jakby przyjechałam tutaj z planem też wznowienia mojej działalności i też doświadczyłam takiej samotności, której się po prostu nie spodziewałam. To było coś, co mnie zaskoczyło bardzo tutaj.
Mhm, mhm, tak. Tak, ta samotność jest taka, tak, to takie zderzenie też tej rzeczywistości, że faktycznie jeszcze wtedy przed tymi 8 laty nie było tych grup na Facebooku, nie było przede wszystkim tyle Polaków.
Więc ja to
Jak ja tu przyjechałam, to w zasadzie jak się spotkało jakąś osobę z Polski na mieście, w zasadzie spacerując, to od razu każdy ze sobą się witał, zagadywał, pytał skąd, kiedy, jak długo i tak dalej. No, porównując do tych 8 lat temu, a teraz, to w tym momencie tutaj po prostu co drugi człowiek to jest Polak.
widzisz ogromną zmianę.
<laughs> Także bardzo, bardzo.
A pamiętam też, że kiedyś skomentowałaś pod jednym z moich postów, pisząc, że na początku czułaś się właśnie bardzo samotna, ale cytuję tutaj, postanowiłam się przełamać i umówić na spotkanie z dziewczynami, których totalnie nie znam. Mamy kontakt już od 4 lat. I teraz mam takie pytanie właśnie, jak to się stało, że się przełamałaś i co to zmieniło w twoim życiu?
Jak to się stało, że się przełamałam? Po prostu już za bardzo doskwierała mi ta samotność. Postanowiłam, że czas w końcu coś zmienić. To było, kiedy zaszłam w drugą ciążę, z Hanią właśnie. I jedna z dziewczyn napisała post na Facebooku, że właśnie jest w ciąży i szuka takich przyszłych mam, czy tam świeżo upieczonych mam, żeby się spotkać i właśnie, żeby wejść w te tematy razem.
Tym bardziej, że też te dziewczyny dopiero co właśnie przyjechały do Szwajcarii, więc ja jakieś doświadczenie miałam, więc mogłam się wypowiedzieć w wielu kwestiach i w zasadzie im pomóc.
Okej.
No i doszło do tego spotkania za pierwszym razem. Okazało się, że trafiłam na naprawdę super dziewczyny z też przeróżnymi pasjami. No tak jak powiedziałam, do tej pory mam z nimi kontakt, więc naprawdę super, super dziewczyny. Zresztą nasi mężowie też mają kontakt. No jeżeli się spotykamy, to już się spotykamy wszyscy razem w obecnym momencie, więc to już się zrobiła taka bardzo duża grupa ludzi i jeżeli nasze dzieci mają właśnie te, które były u nas wtedy w brzuchach, mają urodziny, no to spotyka się prawie 40 osób na każdej imprezie, więc to jest naprawdę spora, spora grupa.
Ja cię. To, tak, no to niesamowita grupa, taka, nie wiem, czy to już możesz nazwać rodziną taką się stworzyła.
Tak. No w zasadzie można by, no bo tak, pomagamy sobie w przeróżnych właśnie sytuacjach. Jeżeli tam mam moją Anię, która ostatnio musiałam <chuckles> po roku pojechać do fryzjera, więc mój mąż pracował, nie miałam z kim zostawić Hani, bo tutaj w Szwajcarii jest tak, że przedszkole zaczyna się od 4. roku życia, więc Hania cały czas jest ze mną w domu. No więc Ania zaproponowała mi, że zostanie z Hanią. Zresztą Hania i Ani córka Zosia są przyjaciółkami, więc po prostu wpadła i tak, i było kilka godzin zabaw, więc super, super, że jest takie wsparcie wokoło.
No, wspaniale. To jest fantastyczne, mi się właśnie przypomina, jak ciebie słucham. Ja akurat rodziłam moje dzieci i byłam w obu ciążach w Krakowie, kiedy tam mieszkaliśmy z mężem. I to też był taki czas po przeprowadzce akurat właśnie z Wielkiej Brytanii. Nikogo w Krakowie nie znałam. Moja rodzina nie pochodzi zupełnie z tego rejonu Polski.
Mm.
I też pomimo to, że to była Polska, to czułam się bardzo, bardzo taka wyizolowana i samotna. I to też było niesamowite, bo ja właśnie w tym okresie poznałam najlepsze przyjaciółki. To był taki czas, kiedy właśnie, to też było jakoś tak, że właśnie jakaś taka osiedlowa, kiedyś jedna mama rzuciła, jakaś dziewczyna rzuciła hasło, szukam dziewczyn właśnie na to, żeby wspólnie się spotykać, chodzić z dzieciakami gdzieś tam na różne, do jakichś kawiarenek i tak dalej.
Mhm.
I tak się właśnie zaczęła też nasza przyjaźń, to z kilkoma dziewczynami i połączyłyśmy właśnie rodziny, dokładnie tak samo jak ty mówisz. I to był niesamowicie taki jeden z najbardziej wspierających w ogóle okresów w moim życiu.
Tak jak pamiętam.
Tak. Mhm.
Właśnie wymiana dziećmi, nie? Wspólna opieka, pomaganie sobie nawzajem, ale do dzisiaj się spotykamy tak naprawdę, nie?
Właśnie.
Całymi rodzinami.
No to jest super, super, no bo to już są przyjaźnie na lata, nie? Bo to człowiek jest dorosły i człowiek sam już sobie teraz dobiera tych przyjaciół. To nie są ci, którzy zostali poznani gdzieś tam w pracy, tylko w zasadzie już tak samoistnie, nie? To już teraz tak trochę inaczej.
Tak, tak, dokładnie tak. Ola, a co ci pomaga tworzyć taki pełen czułości dom na emigracji? I czym jest w ogóle dla ciebie ten dom?
No więc co mi pomaga? Przede wszystkim ja bardzo dbam o to, żeby wszystkie polskie tradycje były w naszym domu. Czy chodzi o święta Bożego Narodzenia, czy wielkanocne. Wszystko to, co odbywało się w Polsce, również odbywa się tutaj. Na święta Bożego Narodzenia zaczynamy od kalendarza adwentowego, który wprowadza się razem z elfem, <laughs> więc te dzieci cały czas czują taką tą magię, plus no na pewno też połączenie z Polską, bo święta Bożego Narodzenia zawsze spędzamy w gronie rodzinnym w Polsce. To i tego powiedziałam, że nigdy nie odpuszczę, bo to jest najbardziej magiczny czas według mnie. Dodatkowo między innymi właśnie spotykanie się tutaj za granicą z Polakami, gdzie właśnie tworzymy sobie tą wspólną grupę wsparcia. I moje dzieci też mają w tym momencie kontakt z językiem polskim, więc to jest też dla mnie bardzo, bardzo ważne. No i oczywiście dbam też o to, żeby nasz dom był przytulny, żeby dzieci się tutaj dobrze czuły. Bardzo dużo mamy odwiedzin z Polski, bardzo dużo do nas przyjeżdża rodziny czy przyjaciół właśnie z Polski, głównie właśnie w okresie od wiosny do jesieni, więc to na pewno też tworzy ten taki czuły i taki polski dom. I oczywiście dbam o to, żeby zawsze w domu było wsparcie, miłość, zrozumienie, no i dobre relacje między nami.
Jak słucham, nie, to tak wyłaniają mi się takie trzy słowa, tak z tego, co powiedziałaś: tradycja, relacje i wsparcie.
Nie? Takie te kluczowe elementy tego takiego ciepłego, nie? Domu z filarami, z podstawami, te relacje szczególnie, nie?
Tak.
I to nie tylko te relacje jakby w najbliższej rodzinie, nie? To jest takie ważne, co powiedziałaś, że też umożliwienie dzieciom zakotwiczenia się, nie? W tradycji, w polskości, ale też umożliwienie im połączenia się, to poczucie przynależności, nie? Że mieszkasz w Szwajcarii, z dala od rodziny, ale tu też masz te swoje, nie? Takie zakotwiczenia.
Tak. Tak, tak, dokładnie. I to był mój główny cel, żeby te dzieci czuły się, żeby ten dom, żeby to nie było takie, że jesteśmy tu chwilowo, czy chodziło o to, żeby dzieci nie czuły się, że właśnie nie ma tej puszczonej kotwicy, że nie wiadomo, co będzie, że to takie tymczasowe, dokładnie, tylko chodziło mi o to, że ten dom ma wyglądać jak prawdziwy dom i te dzieci mają się czuć tutaj bezpiecznie i ma być dobrze.
To tak, tak, że to takie tymczasowe na chwilę tylko, nie? Że tak.
I póki co <chuckles> jest dobrze.
Tak, i że jak tam jesteście, no to po prostu no jesteście na full, nie? Po prostu czerpiecie z tego czasu.
Tak. Dokładnie.
No, fantastycznie. A to teraz mam dla ciebie kolejne takie pytanie, bo dla wielu kobiet tworzenie tego czułego domu, no właśnie, relacji, nie dbanie o te relacje nawet no, te i wewnętrzne, i zewnętrzne, i jednocześnie dbanie o siebie, które też pomaga w byciu taką lepszą mamą. No właśnie, dla niektórych kobiet wyklucza to realizację ich pasji i potrzeb i często jest im to trudno pogodzić. I ja na przykład w swojej pracy zawsze staram się namawiać kobiety do tego, żeby realizowały swoje potrzeby i żeby nie odkładały tego na później. No i patrząc na ciebie, prowadzisz biznes, realizujesz pasję żeglowania, nie? Powiedziałaś, że młodsza pociecha, twoja córeczka jest cały czas z tobą w domu. Czy według ciebie, Olu, jest to możliwe?
Tak.
Czy dzieci mogą być ograniczeniem, czy raczej wymówką przed realizacją siebie?
Moim zdaniem raczej wymówką, dlatego że po prostu wystarczy wprowadzić dobry plan dnia. Jeżeli dziecko jest bardzo takie siedzące na rodzicu, co Hani też się bardzo często zdarza, to po prostu wystarczy wstać godzinkę wcześniej i zrealizować to, co chciało się zrobić w ciągu dnia. I zrobić to w tej ciszy sama ze sobą, zająć się przede wszystkim sobą. Równie dobrze, tak jak ja bardzo często to robię, po prostu Kładę dzieci spać i wtedy zajmuję się swoimi rzeczami. I wtedy właśnie jest ten czas na lepienie figurek, na zajęcie się Instagramem, który staram się rozkręcić, czy nawet przeczytanie książki, czy właśnie zrobienie sobie małego spa. Na wszystko jest czas, tylko po prostu trzeba mieć dobry plan.
Trzeba to sobie zaplanować, nie? To uprzedziłaś moje kolejne pytanie, bo chciałam Cię zapytać właśnie, co Ci pomaga w realizacji pasji i pamiętaniu o sobie, ale tak jak powiedziałaś, dla Ciebie to jest ta dobra organizacja.
Tak. Tak.
Tak, ja też jakby jestem zwolenniczką dobrej organizacji. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, akurat nie wiem, jak, jestem bardzo ciekawa, jak to jest u Ciebie, ale ja wychodzę z założenia i też tak uczę kobiety, tak też jest u mnie, że ta organizacja to jest tak naprawdę twór mentalny. Ona nie ma nic wspólnego często z rzeczywistością, że tak naprawdę to jest kwestia poukładania sobie w głowie różnych priorytetów i nauczenie się takiego jakby odcinania od problemów, nie? Tak jak powiedziałaś, jak masz godzinę, wykorzystujesz tą godzinę po prostu na zrobienie tego, co masz zrobić, ale nie martwisz się na przykład, nie, innymi rzeczami, dlatego masz ten czas na inne rzeczy. Czy tak jest u ciebie też?
Tak. Też. Tak, to jest, wszystko jest, musi zostać poukładane w głowie. Ale to też oczywiście trwało. To nie było tak, że no, na przykład mając małego Stasia, też nie zrobiłam nic. Znaczy może też dlatego, że cały czas myślałam o powrocie do Polski, bo to był taki okres, gdzie takie pierwsze 3 lata to był okres, gdzie naprawdę chciałam wrócić z powrotem. Właśnie ze względu na brak właśnie innych relacji z ludźmi, z tym nieszczęsnym niemieckim. <laughs> No i chciałam koniecznie wrócić do pracy, a wiedziałam, że tutaj no, bez perfekcyjnego języka niemieckiego, no niestety takiej pracy, jaką miałam, nie znalazłabym, więc przy tym drugim dziecku, nie wiem dlaczego, ale mając już dwójkę, gdzie wydawałoby się, że ma się o wiele więcej obowiązków i zobowiązań wobec tych dzieci, jednak ta organizacja czasu własnego stała się zdecydowanie lepsza i o wiele lepiej jestem w stanie wszystko <laughs> zorganizować, ogarnąć i zaplanować.
Hmm? Super, udało ci się, nie? To niesamowite. No właśnie, a czy jest coś, co doradziłabyś innym kobietom, które też pragną realizować swoje pasje i tworzyć czuły dom, pełen dobrych relacji i tych wewnątrz domu, ale też na zewnątrz?
Przede wszystkim nie zapominać o sobie, być taką pozytywną egoistką.
<chuckles>
Myśleć właśnie głównie, no, jest tak, że jeżeli mama jest szczęśliwa, to wszyscy dookoła są szczęśliwi, czy dzieci, czy mąż, więc przede wszystkim trzeba zadbać o siebie.
Tak, totalnie się zgadzam.
Tak, i kolejna rzecz to nie poddawać się i iść w tym kierunku, w którym o czym się marzy, realizować swoje marzenia, pasje i po prostu cisnąć. <laughs>
No tak, przecież tobie się udało, nie? Powiedziałaś, że przed chwilą, że tęskniłaś za pracą i że tak trudno jest bez znajomości języka znaleźć pracę też taką, która by dawała ci satysfakcję i ja dokładnie to potwierdzam.
Tak.
Ja mieszkam we Francji i podpisuję się pod tym całkowicie, nie? Język jest tym kluczem, nie?
Tak. Tak.
Tak naprawdę do społeczeństwa, do pracy, do relacji. No ale tobie się udało przecież stworzyć swoją pracę jakby, nie?
Tak, dokładnie.
Sama sobie stworzyłaś biznes.
Dokładnie. Tak.
Nie? Zaparłaś się i
Tak, i było to najlepszym wyjściem, właśnie stworzenie swojego własnego biznesu, ze względu też między innymi na to, że w Szwajcarii, no niestety z opieką dla dzieci nie jest zbyt kolorowo i była to najlepsza dla mnie opcja, żeby coś takiego znaleźć, co mogłabym robić z domu. I to tak wpadło przypadkowo. <chuckles>
fantastycznie. Ola, wypisałam i chciałabym tutaj podsumować twoje porady dla innych kobiet, co tobie pomaga. Być pozytywną egoistką.
<chuckles> Tak.
Tak, szczęśliwa mama, czyli szczęśliwa równa się praktycznie szczęśliwa rodzina, nie? Kiedy my jesteśmy szczęśliwe, spełnione, zadowolone, kiedy mamy ten czas, dajemy sobie ten czas dla siebie, to tak naprawdę cieszymy się, emanujemy, nie?
Tak.
Tym spokojem i radością i to się przenosi na wszystkich.
Dokładnie.
I nie poddawać się, nie? Taka ważna rzecz, którą powiedziałaś też, nie? Uwierzyć w siebie pewnie i iść za tym, co sobie wymyśliłyśmy, nie?
Oczywiście.
Co mogłoby nam dać to szczęście.
Tak. Tak.
Super, piękne trzy porady. Kochana, bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę.
Ja również dziękuję.
Fantastycznie mi się z Ciebie słuchało i no właśnie, Twoich opowieści o tym, jak tworzysz swój dom na emigracji. Kibicuję niesamowicie Twojej pasji żeglowania. Wiem, że już niedługo się wybierasz na kolejny rejs.
Dziękuję. Tak.
<laughs>
Dokładnie. Za 5 dni. <laughs>
Ja jestem strasznie ciekawa, jak to, no, będzie na pewno super i patrzę cały czas na rolki, w których pokazujesz właśnie swoje przygotowania. Zapraszam serdecznie do śledzenia profili instagramowych Oli, Cake It by Aleksandra, profil z ciastami, tak, słodkościami po angielsku i profil po polsku o żeglowaniu Rodzina na fali.
Tak.
Oba fantastyczne. Od razu też powiem, że linki i informacje o profilach będą w opisie. Zapraszam też do siebie po więcej czułości i spokoju w życiu. Linki do mnie też się znajdą w opisie. No i zapraszam na kolejne rozmowy z cyklu Czuły Dom Kobiet, czyli rozmowy o czułym domu. Jeszcze raz, kochana, Ci bardzo dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Dzięki wielkie. Do zobaczenia.